Cześć, dalej siedzimy <laughs> w temacie z wektorami i z parabolami. Podaj wektor, o jaki należy przesunąć wykres funkcji f, aby otrzymać hiperbolę, której asymptotami są podane proste. I tak, co ja muszę dokładnie zrobić? Mianowicie, pamiętasz, jest coś takiego jak y równa się a przez x minus p plus q. To moje p i to moje q jest tak, pierwsze wektorem, o jaki przesuwam, czyli wektorem taki PQ, no nie? Druga sprawa, asymptoty, czyli moje P to jest równa się x i to jest asymptota pionowa i asymptota pozioma to jest y równa się q. Tu w sumie powinnam napisać x równa się p. I te rzeczy wiemy, jak sobie zapiszemy naszą funkcję w takiej postaci. No i właśnie. I tutaj będziemy z tego korzystać, bo mamy napisać o jaki wektor, ale żeby ten wektor sobie znaleźć, to musimy szczególnie w tych dwóch ostatnich przykładach pokombinować. Bo w przypadku pierwszym i drugim wystarczy tylko napisać, że to jest wektor 2 i 3, a tu jest wektor minus 2 i minus 5. I teraz tak. Dlaczego tak? Bo tutaj pamiętam, że ten x równa się 2 to jest moje p. Tu też jest moje p, to jest moje q i to jest moje q. Dlaczego tak? Bo tu mam napisane, której asymptotami są podane proste. Czyli to są moje asymptoty, to, to i to. Tak? Pierwsza jest pionowa, druga jest pozioma. I co dalej? Czyli te dwa przykłady, ok? Jest Ci z nimi dobrze? Jak tak, to daj znać. Jak masz jakieś pytania, to też daj znać. Teraz po prostu działamy w drugą stronę. No i teraz popatrz, co tutaj się wydarzyło w zadaniu trzecim. Najpierw był wykres, który miał postać taką 4 przez x. Że tutaj jest plus 3, to już ktoś go podniósł o 3 do góry. No nie? Ale ja chcę, żeby ten wykres mi znalazł się tak, że będzie miał takie asymptoty. To co ja muszę zrobić? Widzę, że tutaj przy x nic nikt nie kombinował. To bez problemu mogę sobie tutaj napisać 2. Ale ten wykres jest bardzo wysoko. Jak masz tutaj, popatrz. Powiedzmy, że ten punkt był tu.
i go podniosłam o 3 do góry, to jak chcę, żeby on znalazł się nagle na minus 5, czyli raz, 2, 3, 4, 5, to jest minus 5, tu jest 3. I tu był pewien punkt. I ja go podniosłam o 3 do góry. Tak? Dlaczego o 3? Bo tu mam 3 i tutaj. To już zostało tak zrobione. I teraz ten punkt znajduje się tu. I z tego miejsca muszę to aż przenieść na minus 5. Czyli o ile muszę iść w dół? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aż muszę iść o 8 jednostek w dół. Stąd się to wszystko bierze. Nie mogę tutaj tego Q mojego zapisać. Nie mogę tak zrobić 2 minus 5, bo to jest tylko do tych wykresów, które powiedzmy już nie były majchrowane. Nikt tam przy tych nie kombinował. No i teraz popatrz tu. F od x. No i tak zrobię. Najpierw był taki wykres. Minus 4 przez x. I tak, co ja wiem, co zrobili. Czyli znów startujemy stąd, z zera. I ktoś przesunął to 2 w dół, czyli raz, dwa tu poszło i poszło o jedno w prawo. Czyli poszło tu, tam gdzie jest to czerwone. No i teraz tak. Pokazują mi, że ten środek dokładnie, ten środek ma być w miejscu 2 i y ma być 2. Czyli 2 tu i 2 tu. To o ile co ja muszę zrobić? Muszę iść o ile do góry? Raz, 2, 3, 4 do góry i w bok o ile? O ten punkt był tu, czyli raz, 2, 3, 4 do góry i raz w bok. Ok, mam nadzieję, że dzięki tutaj temu wykresowi, takiemu pomocniczemu, jest Tobie łatwiej z tym zagadnieniem zapisać ten wektor. W poprzednim filmie właśnie mówiłam, że tak jak tutaj ten minus jest po prostu ze wzoru. To zawsze jak mamy podane P i Q, to idziemy tak jak jest napisane. Czyli jak mam dwójkę, to idę o 2 na plusy. Nie tak jak tu. Ok? No i dobra. To do usłyszenia w kolejnym filmie. Daj znać, czy to zadanie dla Ciebie jest fajne, niefajne. Co jeszcze tutaj dla Ciebie jest niejasne. To do usłyszenia.